Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki zgłosiła projekty do programu rewitalizacji miasta Ostrowca Świętokrzyskiego na lata 2016-2023. Spółdzielnia w poprzedniej edycji była partnerem gminy Ostrowiec. Wspólnie zrealizowano trzy projekty: remont parkingu i budowę chodnika przy bloku nr 5 na osiedlu Ogrody, parking na około 80 miejsc postojowych wraz z dojazdami na osiedlu Rosochy, siłownię zewnętrzną również na osiedlu Rosochy oraz plac zabaw, który zostanie oddany do użytku za kilka dni, także na osiedlu Rosochy.
Wyłoniony w przetargu wykonawca rozpoczął już prace związane z budową placu zabaw na osiedlu Rosochy w rejonie budynków 31 do 35. Zostało wykonane ogrodzenie, wykonawca wykonał korytowanie nawierzchni, wyłożył strefy bezpieczeństwa krawężnikami. Aktualnie czeka na dostawę urządzeń zabawowych. Prawdopodobny termin dostawy to jest około 23 sierpnia. Zakończenie prac zgodnie z umową planowane jest na dzień 31 sierpnia.
Jakie urządzenia powstaną na tym, znaczy zostaną zamontowane na tym placu zabaw? Ile to będzie kosztowało i z jakich pieniędzy?
Koszt wybudowania placu zabaw to będzie około 132 tysiące złotych brutto. Około 26% z tego będzie finansować spółdzielnia. Pozostała kwota będzie finansowana z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Większość i również częściowo z budżetu państwa.
Jakie urządzenia tam zostaną zamontowane?
Będzie tam w sumie kilkanaście urządzeń, między innymi zestaw zabawowy wieloczynnościowy, karuzele, ważki, huśtawki podwójne, huśtawki pojedyncze, no, urządzenia dla małych dzieci typu sprężynowce i temu podobne.
Czy plac zabaw tak dobrze wyposażony jest już gdzieś w zasobach spółdzielni Krzemionki? Czy to będzie taki najnowocześniejszy i najbardziej taki...
Będzie to największy i najnowocześniejszy z placów zabaw na terenach spółdzielni Krzemionki i praktycznie jedyny, który będzie ogrodzony.
Do nowego programu rewitalizacji Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki zgłosiła trzy zadania. Pierwsze z nich to budowa w rejonie bloków 81, 82 i 84, 85 na osiedlu Rosochy, ciągu pieszo-jezdniowego, parkingu na 71 miejsc wraz z dojazdem, oświetlenie i odwodnienie terenu oraz wykonanie placów do selektywnej zbiórki odpadów.
Z kolei w sąsiedztwie bloków 23-24 na osiedlu Ogrody ma powstać parking na około 10 samochodów. W planach jest remont drogi oraz odwodnienie. Zarząd spółdzielni podjął decyzję o zaproponowaniu również projektu, który miałby zostać zrealizowany w rejonie ulicy Sikorskiego. W tej części osiedla Rosochy planowana jest budowa drogi, 16 miejsc postojowych, strefy aktywności dla mieszkańców oraz pierwszy w Ostrowcu park dla psów. Dodatkowo teren ma być oświetlony oraz odwodniony. Poza wspomnianymi projektami na osiedlach Rosochy i Ogrody spółdzielnia ma przygotowane te, które nie zostały ujęte w pierwszym rozdaniu środków na rewitalizację. Mowa o termomodernizacji i remoncie osiedlowego domu społecznego Malwa, poprawie społecznego wykorzystania obiektu oraz termomodernizacji budynku mieszkalnego przy ulicy Sieniejskiej 9. Przy ulicy 11 listopada remontowany jest chodnik. Nowa nawierzchnia będzie po stronie osiedla Rosochy i Stawki. Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki zwróciła się 17 lipca do prezydenta miasta z prośbą o wyremontowanie zniszczonej nawierzchni chodnika przy ulicy 11 listopada po stronie osiedla Rosochy na odcinku około 250 metrów od ulicy Słonecznej do ulicy Sikorskiego. Reakcja prezydenta była bardzo szybka. Pod koniec lipca ekipy remontowe przystąpiły do wymiany nawierzchni na tym odcinku. Dodatkowo gmina zleciła remont odcinka chodnika po drugiej stronie ulicy na osiedlu Stawki. Na uwagę zasługuje również fakt wykonania barierek. O te elementy spółdzielnia nie wnioskowała, więc tym bardziej zarząd jest wdzięczny włodarzowi miasta za dostrzeganie osiedlowych problemów.
Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki pismem z dnia 17 lipca bieżącego roku zwróciła się do prezydenta miasta, pana Jarosława Górczyńskiego, z prośbą o podjęcie działań w celu wyremontowania zniszczonej nawierzchni chodnika przy ulicy 11 listopada po stronie osiedla Rosochy na odcinku od ulicy Słonecznej do ulicy Sikorskiego.
Dlaczego ten remont był potrzebny? Dlaczego on jest konieczny?
Bardzo zdegradowana jest kostka wyłożona na tym chodniku do tego stopnia, że aż w pewnych miejscach kostka całkowicie się wykruszyła lub zlasowała. Reakcja prezydenta była bardzo szybka, gdyż już pod koniec miesiąca lipca ekipy remontowe weszły z wymianą nawierzchni kostki na tym wnioskowanym przez nas odcinku. Z góry dziękujemy panu prezydentowi za szybką reakcję na nasz wniosek.
Remont chodnika przy ulicy 11 listopada, który, co warto podkreślić, w całości będzie sfinansowany przez gminę, to kolejny dowód na wzorową współpracę zarządu spółdzielni z prezydentem Ostrowca.
Odnawiana jest także siedziba Spółdzielni Mieszkaniowej Krzemionki. Budynek administracyjny spółdzielni mieszczący się na osiedlu Stawki to charakterystyczny obiekt z niebieskim dachem. Ma blisko 30 lat, a w tym czasie wykonywane były jedynie drobne remonty. Wymieniono część stolarki okiennej i drzwiowej. W ubiegłym roku wybudowano podjazd dla osób niepełnosprawnych. Po blisko 3 dekadach użytkowania zarząd spółdzielni podjął decyzję o odnowieniu obiektu. Wykonywany jest generalny remont elewacji. Będzie pomalowany dach oraz wymieniona stara stolarka okienna na PCV. Prace potrwają do końca listopada. Po ich zakończeniu elewacja budynku spółdzielni będzie w odcieniach grafitu i szarości. Koszt remontu to około 192 tysiące złotych.